Siemano mordeczki, z tej strony Mafia Kamienica. Dzisiaj, tak jak mówiłem, jedziemy kosić kiszonkę. Miejmy nadzieję, że mnie słychać, bo dwa razy tego nie będę nagrywał. Jedziemy do sąsiada po rozrzutnik, pożyczyć. Tak jak mówiłem. Tu zaraz sąsiad mieszka. Już tam chyba klasa szykuje swojego, bo on tam klasa ma sieczkarnię. Kacper Wix, tak zwany. Zapraszam na kanał. Dobra, skręcamy. O, już czeka. Czekaj, to wysiądę się przywitam. Siema sąsiad!
Siema.
Gdzie ty jesteś? Dobra sąsiad, to co, ja wezmę ten rozrzutnik, co?
No dobra.
No dobra, to poczekaj na mnie tutaj, się weź ustaw gdzieś na rowie albo gdzieś. Ja już będę jechał. Dobra. Czekaj, dobra, wyjedź. Jak widzicie, za torkiem. 60 stoi z turem. Kamera mi się zmieniła sama. Dobra, teraz cofniemy. Tu widać, że sąsiad ma rozrzutniczek. A tutaj sąsiada 60. I na traktory pełno ma za stodołą. Jak tam sąsiad z sytuacją z internetem?
Nawet dobrze, nawet dobrze.
Dobra. To ja już sąsiad jadę, jedź za mną.
Dobra.
Albo jedź pierwszy, a ja ci powiem, gdzie skręcić. W złą stronę się ustawiłeś. Podniosłeś header, sąsiad?
Czekaj, czekaj, mamy tu trochę ladży już.
Sąsiad, co ty lacza palisz na płocie?
Dobra.
Dobra, lecimy. Cały czas prosto. Sąsiad, ty chyba coś piłeś, co? Tak od prawej do lewej jedziesz.
<laughs> Nie, tam. Wczoraj taka była imprezka, to nie.
Dobra, sąsiad, weź, ja cię wyprzedzę.
Dobra, czekaj.
No i dobra, dawaj za mną. Jak widzicie, deszcz trochę popadał i trochę mi tutaj z tego pola zdjęło. Trzeba będzie orać. O, i dzisiaj nowy nabytek, bym zapomniał. Od sąsiada kupujemy pług, bo sąsiad sobie nowy kupił. Tam sąsiad później mi pokażesz jaki, co nie?
Tak. Kończmy to najpierw i później ci pokażę.
No i dobra. Sąsiad tam, widzicie, jedzie powoli. Chyba nawet opuszczony header ma, ale trudno tam. Widzicie, tam dużo ma opuszczony. No, a teraz podniósł. Dobra, czekajcie, ja się teraz tutaj zaraz gdzieś zaparkuję. Sąsiad, to nie ta kukurydza, ta żółta, tylko ta zielona, tam druga, dobra?
Dobra.
Ja będę jechał za tobą. Wjedziemy tam od strony tamtego drugiego pola. Rozłóż sobie rurę zaraz.
Czekaj, bo tam mi po hamulec tam, bo wyskoczyła mi krowa.
Dobra, nie ma problemu. Nie ma problemu, jak widzicie tutaj piękny zestaw. Sobie załączymy nie kogut, a sobie koguta załączymy tak samo. Awaryjki. Dobra, jedzie sąsiad, rurę rozkładaj. I ta zielona.
Dobra, poczekaj, poczekaj.
Kurde, żeby tylko ten rozrzutnik mi się tam nie zepsuł. No dobra, załączaj. Tomino, opuszczaj. Och, to mi, ale mu dał. Sąsiad może się trochę naprostuj, co?
Tak, tak, tak.
Co, nie chce kosić?
Tylko... No właśnie.
Czekaj chwilę. Sorry widzowie, ale widzicie, wpadka. Musi być jednak żółta kukurydza. Chciałem tak ładnie. Dobra, kukurydza. A damy na siódmą strefę. Dobra, czekajcie chwilę. Jednak zmienimy fazę. Na czwartą damy sobie, tak jak była. Bo się okazało, że sąsiad nie ma dostępu do tego terenu. Nie odbieram. Trzeba dać mu podwykonawcę. No i czekaj, teraz sąsiad weź, spróbuj. O!
Dobra.
Dobra. No jedź, jedź, jedź. Ja będę sąsiad za tobą jechał. Oj, trzeba trochę chyba bliżej podjechać. Ach, tam szybko leci. Ładnie. Tam daję tylko kukurydza. Już 3 tony, to może sobie wyciągniemy stąd 16. Dwa rozrzutniczki. Oj, trochę cię sąsiad wyprzedziłem.
Dobra, nic się nie stało.
Dobra, teraz pojedziemy z tej strony, dobra, nadal. Się tutaj zawróć na tej łące.
Dobra.
Bo wiesz, tam nie będziemy wjeżdżać, bo mi rozrzutnik nie łapie, tak jak z tyłu jedziemy. Jadę za tobą.
No dobra.
Czekaj, czekaj, stój. Oj, oj, oj.
Dobra, mogę jechać?
Dobra, dawaj. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ile ty tam, sąsiad, jeździsz?
Co?
Ile ty tam, sąsiad, jeździsz?
8 na godzinę.
Dobra.
Stary kombajn. Trochę mało jeszcze.
Miejmy nadzieję, że nas słychać. Czekajcie, się tak trochę od sąsiada odsunę na miecę. Dobra, sąsiad, czy teraz jedziemy w tamtą stronę, bo ja mam 78%, to dojedziemy, czy nie?
Dobra. Ja bym w bok pojechał. Byś po ulicy trochę pojechał, a ja bym pojechał po prostu tak na pionowo.
Dobra, to poczekaj. Ja się wywrócę, to tutaj już się zaparkuj.
Dobra.
Dobra, czekajcie sobie kawałek trochę przyspieszę. No tak do 28. A tu się zawrócę koło tego obornika. Sąsiadów. Dobra. Kurna, sąsiad tam. Chyba tam wspomagania to nie ma, co?
No nie ma właśnie.
No dawaj, jedź. Dobra, wiesz co, ja ci powiem, kiedy stop, jedziemy w tamtą, wiesz co, bo ja mam jeszcze 83% mam. To kawałek przejedziemy jeszcze. Może się tutaj gdzieś wywrócę.
Dobra.
O, tutaj tak przez sąsiada pole. O kurde. Sąsiad. Boże. Ludzie. Jak nie odbieram, to znaczy, że nie mogę. No ale nie tak, wiesz co, sąsiad byś się obrócił. W sensie tak jak jechaliśmy wcześniej, no nie?
Dobra, już mogę?
Tata. Jak coś, to ci będę mówił, no nie? Jak będę miał 98% około. Już mam 95. Mam 94 teraz. Dobra, sąsiad? Dobra, to ja jadę wysypać i zaraz wracam, dobra?
Dobra.
Co zrób chwilę przerwy. Czekaj, tam włączę koguta. Laguje bardzo, czy nie? To dobrze. Sąsiad tam ma chwilę przerwy, ja sobie pojadę wysypać. Coś mi przyszło na Messengera, ale mniejsza o to.
Tutaj jak widzicie przez takie dróżki musimy jechać. Doły, jak nie wiem. Jak widzicie, 60 czeka na równanie. Dobra. Wjeżdżamy sobie na silos. I dobra, Circle I, Ctrl I. Sypiemy. Trzeba będzie trochę cofnąć. Tak 2 na godzinę trzeba będzie przejeżdżać. I dobra, wysypane mamy. Czekajcie, trochę sobie chyba tą dróżkę zmienię. Dobra, już się tutaj... O, tutaj sobie przeprowadzę dróżkę w sumie. Dobra, już wracam, sąsiad. O, już cię tam widzę, sieczkarnia stoi. A u ciebie kiedy na następnym odcinku robimy? No u ciebie kiedy kosimy kukurydzę?
A, to nie wiem, może w następnym odcinku?
Wiesz co, na tym to nie, na następnym u ciebie, na twój kanał wrzucimy może, co?
No dobra.
Tam sobie nagrasz takie z sieczkarni. Dobra, czekaj, sąsiad, ja się tylko odwrócę. Tak trochę.
Dobra, dobra. Czekam na ciebie.
Ile tam sąsiad się dogadałem za usługę? 400 zł, tak?
400 sześć.
Ile?
400.
Dobra. Plus flacha.
No. Ta.
Dobra. To jedziemy. Brakuje takiej akcji na polskim YouTube'a, wiem, wam powiem. Nie było żadnej fajniejszej sieczkarni, ja już tego Forschmidta nie chciałem brać, bo to już się na każdej serii, u każdego to już się znudziło. Czekaj, teraz sąsiad się odwróć, ja tylko sobie wywrócę. Dobra, stój. Sąsiad, ty tam chyba nie nadążasz z tą kierownicą.
Ta.
Dobra.
Luzy ma strasznie i dlatego.
Lecimy dalej. Ja trochę może odjadę.
To trzeba przyhamować. Odjadę kawałek. No jeszcze tak widzicie, ze 3 razy trzeba będzie odjechać. No jeszcze z jeden rozrzutnik będzie. Weź sąsiad tak trochę w moją stronę, dobij.
Jest dobrze? Czy jeszcze tak?
Tak, dobrze jest. Dobra.
Dobra, to weź zakręć sobie, a ja tutaj zakręcę.
Czekaj chwilę. Sąsiad. No dobra.
Jeszcze dwa przejechania i kosiliśmy.
No. To mino Rosji. No tak jak powiedziałem, dwa rozrzutniki. Czekaj sąsiad, zatrzymaj się na chwilę, co? Ja bym sobie tylko cyknął miniaturkę. Jakąś ładną. Dobra. Jeszcze się później to robi trochę po odcinku. Dobra, jedziemy. Ach, tam od razu mi pół tony dało.
Jeszcze jest jeden przejazd, który będziesz jechać.
<laughs> Wiesz co, tak jeszcze pewnie 1,5 będzie. Tak teraz patrzę. Czekaj, trochę odjadę.
No dobra.
Co?
No dobra, dobra.
Dobra.
Ja tutaj jeszcze
Dobra, wiesz co, sąsiad, ja mam 95%. To ty może się ustaw teraz, a ja pojadę już to wysypać, dobra?
No dobra, dobra.
Bo wiesz, ile ja tutaj mam do gospa kawałek. Może ten rozrzutnik, jak będzie sąsiad kupywał sobie nowy, to może go od niego kupimy.
No może mam takie plany, więc może za miesiąc tam.
Bo sąsiad tam ma chyba... Jakie to ma sąsiad ciągniki?
New Hollanda, John Deere'a, no i Ursusika.
No, Ursusika widzieli już. Tam ino jak się pożyczało. Dobra, kontroli. To lecimy. No, pryzma wam powiem, będzie ładna. Dobra, już wracamy tam do sąsiada.
Myślę, że sąsiad będzie z nami nagrywał częściej odcinki.
Teraz tak, tak.
W następnym odcinku pewnie nam wapno przywiezie, bo tam sąsiad ma jakieś tam usługi chyba tirowe. A widzę, że już sąsiad się ustawił ładnie. Zapraszam do sąsiada na kanał, wkleję wam link w opis. Tam zostawcie subika i łapkę w górę i komentarz. A sąsiad na pewno wam przypnie serduszko.
Tak.
Ale oczywiście nie pod Fortnite'em, no nie?
No nie. Dobra, jedziemy.
Sąsiad, dobra, trochę zabij. Tam pod CS-em możecie. Nie, może i złapię. Na jeden. Ty, sąsiad, złapie na jeden.
No wiem, wiem.
To ja ci pojadę odprowadzić rozrzutnik i pojedziemy po ten pług, no nie? Od ciebie wezmę.
Tak. A za pół ile się dogadamy?
Nie wiem, 1000 ci pasuje?
Pasuje. Stary też taki. 1000. O, żeby Dobra.
Dobra. To już, to jest sąsiad, już ja jadę wysypać tą kiszonkę. Ja zaraz tam do ciebie przyjadę. Czekaj, ja wyruszę pierwszy, dobra?
Dobra, dobra.
Czekaj na mnie. Sobie zapalę koguta, żeby nie było. Tylko sobie ugniotę. Tam sąsiad to chyba naprawdę tam setę topił ostro. <laughs> Nawet dwie.
<laughs>
Tak patrzę, że jedzie od prawej do lewej. Dobra, i tutaj nasza farma. Puszczę sąsiadowi, żeby widział. No już sąsiad pewne dwa kielichy wypił z samego rana, że mu się lepiej kosiło.
Tak.
Dobra, lecimy. O, już mi się shadery zaczynają wariować. Dobra. To cyk.
<clears throat>
Dobra, to idziemy do sąsiada, tam oddać. Tylko jedną rzecz zobaczę jeszcze.
Trzeba tutaj będzie ubić, ale to już przyjedziemy z pługiem. Pojadę polnymi do sąsiada, tam tyłem wjadę może. Sąsiad, odstawić ci gdzie rozrzutnik na tyłach? Bo ty i tak pewnie będziesz rozrzutnik stawiał do stodoły, co nie?
Co? Tak. Tak. Żeby tam nie.
Zostawiam mu na tyłach, sąsiad nam pokaże swoje gospodarstwo. Dobra, już jesteśmy tutaj przy mostku. Dobra, teraz sąsiad jakbyś po mnie wyszedł, to by było miło, no nie? Bo ja nie wiem, gdzie tu masz wjazd.
No.
Chyba tutaj. Ten John Deere to twój?
Tak.
A, no dobra, to wjeżdżam. Gdzie ci go postawić?
Poczekaj, poczekaj, ja na ciebie wyjdę, tylko zgaszę tego byka i już do ciebie wyjdę.
Dobra. Fajny Holandzik, widzę.
O, jestem. Cześć.
Witam, witam. To gdzie stawiać?
Poczekaj. Jest to tutaj, o, w tym miejscu, gdzie ja stoję. Jakbyś mi cofnął, to by było miło.
Dobra. Kurde, ta kamera.
Dobra.
Czekaj, sąsiad, ja się tutaj jeszcze naprostować. Tak ci kawałek trochę sąsiad dalej postawię, dobra?
Dobra, dobra. Żebym mógł tylko bidonem wyjechać.
Dobra, bo ty pewnie jeszcze coś masz do skoszenia, co nie?
No tam jakieś tam chyba są pola.
Kurde. Widzicie, chyba sąsiad będzie dzisiaj jeszcze jechał na sianokosy.
Ta. Dziś dużo roboty.
Dobra, już prawie cofnąłem. Dobra, sąsiad byś tam odczepił?
O, czekaj, czekaj, już idę.
O, tam już widzę, że sąsiad wałek odczepił. Jeszcze kabel sąsiad tam jest. Przytrzymaj. Zetkę. Z przytrzymaj po prostu. Na klawiaturze.
Czekaj, czekaj, bo tam coś mi chyba nie działa.
To czekaj, ja sąsiad może muszę sam. Pokaż. Dobra. Dobra, sąsiad, to weź ten, pokaż trochę to twoje gospodarstwo.
No to czekaj, to może, wiesz co? Jakbyś się tutaj zmieścił. A, no to chodź.
No.
Tu mam taki ten, tutaj.
Gdzie ty jesteś? A no.
To, ja widzisz, tu mam ten.
Do wapna.
Tak. Siewnik, nowy ten,
Talerzówka nowa.
nowy, tak. No, nowa talerzówka. Tutaj już chodzi dalej, tutaj jest prasa też nowiutka, kupiłem niedawno.
Aha.
Tutaj jakby ten,
Beczka, beczkowóz.
beczka, a tutaj jest ten, widły. Chodź, tutaj ciągnik, to jak wiesz,
No, 60 już widzieli.
60.
Klas tutaj, o. Przyczepka do belek.
A czepo, ta.
Czekaj, sąsiad, zamknę ci.
O, a tutaj ten nabytek, który chcesz kupić.
Agregat.
Tak.
A ja mówiłem o pługu.
A, o pługu, dobra.
Ale nie tym, no nie? Bo ten to widzę, że nowy.
Nie, to jest mój. Ta, nowiutki. No i tutaj opryskiwacz.
Ale to może też niedługo kupię od ciebie. Nie głupie by było.
No to chodź, ten pług ci pokażę.
No dobra, gdzie on jest sąsiad?
Chodź, chodź.
Ja już chyba tam go widziałem jednym kątem oka.
Ta. Tutaj stoi, tu czwóreczka.
Aha. Dobra, sąsiad, weź tam z przodu. Oj, dobra. Trochę go ci wyciągnęliśmy. Ja tutaj sobie zaraz pod niego zatorkiem podjadę.
Dobra.
To ja ci tam później kasę sąsiad przeleję, co nie?
Dobra, dobra. To rozliczymy się. Pomóc ci zaczepić?
Nie, dobra, dzięki sąsiad.
Dzięki. To na
To tam do następnego.
razie.
Ja jadę. Jeszcze ubijemy tą kiszonkę. Odgarniemy sobie. No myślę, że takiej czwóreczka, pług pod Zetora. Taki idealny.
Dobra, dobra.
Sąsiad tam chyba będzie kosił łąkę.
Dobra. Dobra, lecimy sobie.
Ja coś to później przyjadę to tam do ciebie, to...
Dobra, to jak coś to wpadnij. Zaraz. Ja będę pewnie ubijał Zetorem kiszone.
Jadę moim New Hollandem.
Dobra. Czekajcie sobie, odpalę na chwilę chudy. Z tamtej strony trochę podgarniemy zaraz 60. A chyba gdzieś tam sąsiad jedzie. Tam jego nick mi gdzieś śmignął. Dobra, czekajcie sobie, podgarnę trochę 60. Dobra, no to teraz siup. Co tam sąsiad robisz?
Właśnie jadę na pole.
Aha. Co będziesz robił?
Kosić będę.
Trawę?
Trawę. Tak.
Się trochę 60 poubija. Dobra, sobie teraz tutaj zrobimy. No widzicie, ładna pryzma w miarę. 77% ubicia.
Dobra, o, już tam sąsiada widzę. A się
Chyba mi się koło sieka zepsuła, wiesz?
Wiesz co, nie, musisz podejść i zapiąć wałek chyba, co nie?
O matko, no faktycznie.
Wiecie, tam sąsiad jeszcze nie grał na tych maszynach, świeżo co mu młody dałem.
No, już, chodź.
Aż tam usłyszałem. Dobra. Przykrywam sobie silos. I co, ja się z wami będę żegnał. Do następnego. Na razie. Siema.